I remember the time.
No. Pierwszy raz już kurde z rotacyjną był. Co jest? Pies. Filtr zmieniony. Tu o, jak możecie zobaczyć, dorobiany. To wejdziemy se. Czy możesz to zobaczyć? Licznik paliwa. To w trzy P możecie znaleźć. W sześćdziesiąt trzy P. Dobra, dobra, idę. Tu mamy licznik motogodzin. Tutaj jakieś się symbole czasami pokazują. Tylko nie wiem, nie widać dobrze. To to nie wiem, od czego to jest. A tu o, taki schowek. Można podglądać sobie akumulator. Ale wygodnie w środku. Tylko przestrzeń ciekawy, czy ten szyberdach się da otworzyć. Bo ty tylną kabinę to nie bardzo. No ale fajny ciągnik. Chciałbym się im nauczyć już jeździć, bo na razie nie, nie uczyłem się. A tu ma y, skrzyneczkę na narzędzie, tu dźwigienka jakaś tu jest. No trochę wygodne siedzenie, ale wprute. Gaz ręczny. O, gaz ręczny jest. Tu biegi są, ta dźwigienka, nie wiem. O, hamulec ręczny do zaciągnięcia sprzęgło. Takie na nogę posta- postawka fajna. Hamulce są nawet. A. To, to nie wiem co to. Mamy tu wajchy do podnośnika. To, to, to nie wiem co to za dźwignia. Ale mi się ciągnik podoba. Dobra, wychodzę. Tylko zawsze ciężko jest z jedną nogą wyjść.
Długo tu ten garaż będzie powstawać. Ale no nieźle wygląda już. Idziemy. W sześćdziesiątce były remonty trochę. Tu jak widać brakuje obciążników, bo były. Silnik trochę był czyszczony. Czyszczony trochę był. O, tu z tyłu nawet ładnie wymyte. Można dojrzeć fabryczny lakier. E, trochę z przodu tam coś do robienia było. Pamiętam. To jak widać też poczyś-, poczyścili trochę. Przynajmniej trochę jest dobrze. No, zegara jednego poprawili. Tylko krzywo jest. Się przydało jakoś go dobrze zrobić. Takie kuleczki. Widzia-, widzieliście kiedyś takie? No to takie niezłe zrobione. No do wkręcania jakby się chciało pomalować, to byś pomalował wtedy. O, popsute jest, nie działa dobrze. Ale znalazłem jakieś nowsze. Raczej jakieś lepsze, w dobrym stanie.
Ruski stoi se z rozrzutnikiem. Tu ziemniaki są w tych chwastach. Takie porosłe niestety. Tam dalej zboże. Może bym tutaj żniwa se nagrał. Było fajnie. Fajne nawet. O! Tego się nie spodziewałem. Tu było gdzieś leżało jajko kiedyś, kiedy jak tu byłem. A teraz tu. O! Jedna siedzi. Tu nie ma nic, tu nie ma. Tu o! Tu ze trzy są. O! Trzy piękne jajka. Cztery są. To jakoś muszę wziąć. No. Niestety przez takie obowiązki moje przegapiłem parę akcji. No, proszę bardzo. Krzywo trochę wisi. No ale pomysłowo. Taka przyczepa fajna. Samoróbka. I to jeszcze wyszła taka zajebista. Samoróbka, ja wam mówię. Dyszel nawet nieźle wyszedł. Te ramy i ty jeszcze o. Te skręcanie jakie niezłe. I to nie była żadna kurde kupywana. Tylko to kurde zrobiona była. Jakieś takie się znalazło. I to nieźle, bardzo superancko zrobiono. I z tej przyczepy właśnie to zadowolony nawet jestem, fajna jest. O, tu nowa rotacyjna. Już wszystkie bele sfermentowane. Do fermentacji poszły. Niektóre w przeźroczystych. O, proszę, zobaczmy se. Fajna nawet ta kosiarka nowa.
No. Tu jeszcze nie założył tego plastika, co miał. Może kiedy założy później. Pług stoi, o. A w sumie nie wiem, czy już wam pokazywałem, ale mamy sprężynóweczkę z wałem. Stoi se. Porosła w pokrzywach. Kurde. No. Ale zobaczcie. To chyba też ta sprężynówka samoróbka była. A, chyba że te wały gdzieś jakieś znalezione fajne takie. Ale nie no. Na samoróbkę to trochę takie za dobrze zrobione. Ale chyba samoróbka. Ale mnie to się podoba. Taka sprężynówka dobra. No, jak ta przewracarka z kuchna. Szkoda, że takiego moda nie zrobili na taką przewracareczkę. Bo taką, co ja mam fachra, no to najgorzej, bo ona nie przewraca. A jakby ktoś taką zrobił, to może by dobrze przewracała. I najlepiej jakby ktoś mod najlepiej na jakąś kosiarkę rotacyjną, na przykład e, taką jak ta, jeszcze taka druga, co tam przy M F-ie. I nad wozem konnym popracował, żeby tak jakby dyszel wyglądał jakiś faj, fajny, zaczep też normalny. Koła takie, o. To tak. A ktoś wydał fajną zgrabiareczkę. Siódemkę, która jest taka jak u mojego wujka. I którą mam i na serii będzie. Ja, mam, ja wam mówię, że będzie. No. Jak ta kopaczka do kartofli. I ta sadzareczka. No i numer też ma ta sadzarka w farmingu. Rola dwa tysiące dwudziesty pierwszy na kanale Mafia Rolnik sześćset szesnaście Games i to w farmingu dziewiętnaście. To wam polecam obejrzeć, jeżeli ktoś nie wstąpił na kanał. Oczywiście zapraszam. Tam mm, nawet było info, jak się dostać, to możecie znaleźć.
Kopaczka, kopaczka. Kopaczka jest fajna. Muszę to powiedzieć. Bo jest jeszcze tutaj taki o atut zastosowany na skrzynkę. Tu mamy starą odblaskę. Tu by trzeba było wodą umyć. Tu jakieś tu zapasówki, klucze jakieś tam. I tu jakieś osy zabite. No. Już zabite, nie żyją. Wymordowane. Przynajmniej ludzi nie skrzywdzą. Tylko jak one tu wlazły. Jak tu zaglądaliśmy, to taka jedna ostatnia była osa. No ale wygoniliśmy jakoś rękawiczką. Gdzieś wujek trzepnął i już nie było. A tu chyba u nas tu gdzieś krowa nasza jest. Tylko gdzie? A, to gdzieś tam jest. O, tam gdzieś. Przy drzewie gdzieś chyba widać. Widzę ją, tylko nie wiem, czy wy zauważyliście. Tam gdzieś jest, widziałem tak. Już wiem, gdzie jest, tylko wy chyba nie zauważyliście. Ale dobra. Czas skończyć ten odcinek. Myślę, że wam się podobał. W kolejnym się widzimy. Na razie dzięki, cześć i w ogóle pa. Chciałbym coś ciekawego porobić, jakiś nowy odcinek wstawić ciekawy. A tak to nie ma o czym, no. Myślę, że następny może jakiś by był fajny, no. Elo.